Wbijemy sobie sto dni w dziewięćdziesiąt dziewięć dni nocy w lesie, tak. No, pewnie się dziwicie, bo co ja robię teraz w tym kiblu? Ogólnie to grałem w pięć osób z moimi przyjaciółmi, ale wszyscy zginęli, dosłownie. Ostatni gracz jeszcze to mój kolega i tu, <laughs> tu gdzieś czeka. Martwy. W bazie. Ogólnie już jest y, dwa, dwa razy, dwa razy nas atakowali kultyści i dwa razy ich już nie zabiłem, więc aktualnie ja tu kampię i jem wszystko, co jeszcze mogę. Niestety H P mi się nie leczy, bo chyba ono się nie leczy, gdy się nie jest w ognisku albo się nie ma ogniska, więc pozdro, no i lecimy dalej po prostu, aż wbiję te dziewięćdziesiąt dziewięć dni nocy, a dokładnie to sto dni. Jest jakaś misja, że dostanę diaksy, jak wbiję sto dni w lesie, jak nie zginę ani raz, a jeszcze ani razu nie zginąłem, bo się nie leczyłem bandażem, więc jakby łatwo. I pewnie mnie spytacie, jak ja przeżyję. <clears throat> Aktualnie mam tyle H P, jak widzicie, nie? No i trochę to jest H P, nie? Ale nie wiem, czy to wystarczy. W sensie mam w worku... Yy, no, czemu nie mogę wyjąć worka? Dobra, w worku mam jakieś sześć, yy, cztery albo siedem nawet, więcej nawet, papryk, więc też jest git. Jedyne, co mogę zbierać, to właśnie te papryki, bo niestety, ale bez papryk nie mogę już jeść surowego mięs-, mięsa, bo będę ginął. Mogę czasami jedno zjeść, ale jak już będę mieć mało H P, to po mnie. I muszę uwa-, uważać na tego, na jelenia, więc naprawdę jest niebezpiecznie. Więc co, ja was zrobię cięcie i widzimy się, jak będzie bliżej do kolejnych dni. Dobra, nawet już nie mogę biegać, super, ale noc się zbliża, let's go. W sensie ja się cieszę, cieszę z nocy, bo po prostu te dni się nabijają. Jak widzicie teraz na ekranie ja mam osiemdziesiąt dziewięć dni. Rekord mojego kolegi to było siedemdziesiąt dziewięć i dzisiaj właśnie to pobiliśmy, więc bardzo fajnie. No i co, mam dziewiętnaście diaksów. Nie, nie pytaj się, widzowie, ja jestem noobem. Czy wydałem tu Robuxy na tą grę? Nie. Nic się nie wydawało Robuxów. Ja oszczędzam moje Robuxy, mam ich mało. Nic trzeba, nie trzeba było ten się ratować prawie. Większość po prostu zginęło i tak G G. Po prostu grałem trochę więcej w te dziewięćdziesiąt dziewięć dni w lesie. Jak widzicie, więcej odcinków jest ostatnio z Robloxa, ale no. Więc jeśli chcecie więcej takich odcinków, na przykład z dziewięćdziesiąt dziewięć dni w lesie, to jak zobaczę, że wam zależy, to wbijam. Więc w tym odcinku wbijam sto dni, ale będę kampił jak ile wlezie, ile dam radę, więc na przykład, nie wiem, pięćdziesiąt łapek w górę i robię dwieście dni. No, dobra. Albo nawet dwieście pięćdziesiąt, zobaczę. dwieście albo dwieście pięćdziesiąt, <laughs> zależy kiedy umrę, ok?
No, ale mam nadzieję, że nie na takiej kampie, tylko na normalnej gierce, bo mniej fajnie się zrobiło. Dostaję niestety plus sześć, a mogłem jeszcze dwóch kidów uratować, ale no trudno. Tu latarka w ogóle jest, nie? Latarka, ale no trudno, trudno. Weź, nie mogę jej wziąć. Mam mocną latarkę, karabin, rewolwer. Moglibyście powiedzieć, Karcanik, weź drewno, wejdź do bazy, odpal ognisko i uratuj zioma. Nie mam bandażu, po pierwsze to widzowie. Skrzynek za bardzo nie widzę. A po kolejną rzeczą jest to, że po prostu też jest tam już bardzo dużo kultystów, szczególnie, że już dwie, dwie jakby bitwy. Dwa razy już przyjeżdżali tam, więc będzie słabo. Burza śniegowa się rozpoczęła, okej. Let's go widzowie, jest dzień i powinno nam dodać. Widzowie, chyba robię sto pięćdziesiąt dni na luzie. Dzień dziewięćdziesiąty, let's go widzowie, mamy to, dobra. O M G, O M G, O M G, O M G, widzowie, dobra. <laughs> Last gierka, widzowie, nie no, oczywiście żartuję. Jakby co wiem, dalej możecie niektórzy czekać, ci spostrzegawczy dalej pewnie czekają, aż wbiję Finxa na tysiąc pucharków. Ja to wbiję. Obiecuję wam, ale trochę później, bo jak widzicie trochę mi się nudzi ten Brawl. Coraz bardziej się wkurzam i nudzi mi się po prostu, więc pora trochę na nową. Oficjalnie to też chyba odchodzę niedługo z Brawl Starsa. Zbieram na lepszy komputer, więc widzowie, jak y, będę mieć lepszy komputer, to od razu odcinki, startują odcinki z BeamNG, z Minecrafta, z różnych gier po prostu, nie wiem jakie są jeszcze, no jest pełno gierek, nawet nie wiem, <laughs> no może być Ro- Roblox, nie? Jak chcecie. Więc całkiem spoko. Chowamy się tu. Ej, to był jak jumpscare, ja myślałem, że to coś do mnie szło. Dobra, widzicie już trzeci, trzeci atak kultystów, to nie ma sensu, ja tu muszę kampić, widzowie. No jak widzicie, no to G G. Czekamy tu dalej, nie? Dobra, sto dni na luzie mamy wbite chyba. Mamy to. Widzowie, mamy to. Macie subika zostawić, lajka za to poświęcenie, bo trochę czekałem. No i pięćdziesiąt lajków, no i wbiłem dwieście pięćdziesiąt dni, więc widzowie, dwieście albo dwieście pięćdziesiąt, jeszcze się namyślę, zobaczę, jak będzie ponad pięćdziesiąt łapek, wi-, będę widział, że jeszcze bardzo chcecie, to, to wbiję dwieście pięćdziesiąt. sto dni za dwie, jedna sekunda, let's go! Trzy diamenty, dziewięćdziesiąt dziewięć dni w lesie w dziewięćdziesiąt cztery minuty, o kurde. No, ja nie mogę, widzowie, let's go! Mamy to. sto dni w lesie. Siu.
Pomiń. No i let's go, mamy sto dni w lesie, widzowie. Więc jeśli chcecie więcej takiego kontentu, widzowie, chcecie więcej takiego kontentu, to subujcie, lajkujcie, wszystko, widzowie. A ja aktualnie nie wychodzę, bo robię dalej swój rekord, jak najdłużej, ile się da, więc co? Na razie ja się z wami dzisiaj żegnam.